Pięć. Jesteśmy gdzieś na Słowackiego w jakimś takim budynku. Taki jakby pasaż handlowy. I mamy starą windę Kone. Taki wyświetlacz, takie przyciski. Cześć. Fajna. Tylko wolna trochę. A to? Na zero jest pasaż handlowy, tu są jeszcze inne usługi takie. A tu restauracja. Jedziemy na minus jeden. Restauracja jest, yy, pasaż handlowy, wszystko. Ale fajna winda przynajmniej jest. Kone stare. Tylko to się na zero nie zatrzymało. O, jest na minus jeden w piwnicy. A to się nazywa Centrum Biurowe Herbewo. Apteka, bank, bankomaty. No to wszystko tu jest. Centrum Biurowe Herbewo. Dzięki za oglądanie.